2 września złożyłem zapytanie radnego do pana starosty w sprawie nagród uznaniowych wypłaconych w pierwszej połowie roku 2025 oraz przewidywanej wysokości nagród uznaniowych, których wypłata nastąpiła lub nastąpi w drugiej połowie bieżącego roku. Proszę Państwa, jak Państwo zapewne pamiętacie, w latach 2023-2024 na nagrody uznaniowe dla pracowników starostwa powiatowego oraz jednostek podległych wypłacono ponad 900 tysięcy złotych. Z tego, co pan starosta był uprzejmy mi odpowiedzieć, w pierwszej połowie tego roku w samym starostwie wypłacono 157 750 złotych. To już jeżeli chodzi o lata poprzednie, czyli 2023-2024 i w pierwszej połowie tego roku bez jednostek organizacyjnych, to jest ponad 1 130 000 złotych. Ja chciałbym wobec tego zapytać, czy ta praktyka się skończy. Niedawno głosowaliśmy nad emisją obligacji. W moim przekonaniu ta kwestia powinna zostać przemyślana. My nie możemy tak pieniędzy rozdawać lekką ręką na nagrody uznaniowe. Dlatego też ja zapowiadam wniosek do projektu budżetu, aby na razie w związku z sytuacją finansową wstrzymać wypłatę nagród uznaniowych, a uzyskane środki przeznaczyć na przykład wkład własny, jeżeli chodzi o remonty nawierzchni dróg powiatowych. Wydaje mi się, że urzędnicy w Polsce zarabiają na tyle dużo, że nie musimy ich dodatkowo nagradzać. Dziękuję bardzo.
Tu jest Polska, po pierwsze Polacy.